Athenasoft jest firmą informatyczną, która od ponad dziesięciu lat zajmuje się tworzeniem programów dla budownictwa. Naszymi najpopularniejszymi programami są programy kosztorysowe, takie jak Norma Pro, Norma Expert i Norma Standard. Tworzymy również oprogramowanie do zarządzania firmą budowlaną Capital i zarządzania nieruchomością Nieruchomość Pro. O tych produktach opowie już Państwu mój kolega Piotr Cybala.
W swojej ofercie posiadamy dwa programy do zarządzania. Jeden jest przeznaczony dla firm budowlanych, jest to system Capital oraz program do zarządzania nieruchomościami Nieruchomość Pro. Capital jest to system wspomagania zarządzania przeznaczony dla małych i średnich przedsiębiorstw, szczególnie uwzględniający potrzeby branży budowlanej. Różnorodność projektów, konieczność bieżącej kontroli i zaplanowania kosztów budowy, prowadzenia rozliczeń zużycia materiału, czasu pracy ludzi i sprzętu, zmienność warunków wykonywania prac, płynności zatrudnienia ujęte zostały w tym jednym systemie, który stawia na innowacyjność i nowoczesne technologie. System Nieruchomość Pro jest to system wspierający proces zarządzania nieruchomościami. Przeznaczony jest przede wszystkim dla wspólnot, spółdzielni i zarządców nieruchomościami. Pozwala na wygodne i szybkie przetwarzanie danych dotyczących stawek, kontrahentów, zasobów powierzchni, instalacji oraz innych urządzeń znajdujących się w naszych budynkach. Program dodatkowo zawiera pełen system finansowo-księgowy, dzięki czemu możemy samodzielnie prowadzić rachunkowość naszej firmy.
Głównymi odbiorcami naszych produktów są firmy budowlane, indywidualni kosztorysanci, małe firmy wykonawcze. Korzystają z naszych programów również samorządy terytorialne i administracja państwowa. Pragnę zwrócić uwagę jeszcze na abonament aktualizacyjny Buduj z Głową i bazę cenową INTERCENBUD. O tym produkcie szerzej powie kolega Marcin Dzwonkowski.
INTERCENBUD oferuje łatwą wyszukiwarkę cen, ceny materiałów z kosztami zakupów, jak i bezpośredni dostęp do tych cen poprzez popularne programy kosztorysowe.